Co to w ogóle za pytanie? Czy wziąć rękawiczki?
Mam. Ja mam, jak zawsze. Tylko nie założyłem jeszcze.
Ja też mam. Nie, no bo ja nie wiem, co będziemy robić.
Nie wiem, znaczy, co chcę.
Zaciągnąłeś mnie do lasu jak zwykle zresztą.
No. Dzień dobry.
Dzień dobry, drodzy moi, żeby nie było.
Dzień dobry.
Przemek motorzysta. Tak, do matury to kilka lat temu <laughs> było.
Matusz. Ładny kilka.
E, drodzy moi, dzisiaj jesteśmy w lesie. Stwierdził, przyjedź, zobaczysz, będzie transformator. Czyli dzisiaj będziemy w stanie pokazać choć urywek tego.
Transformatora nie, ale pomieszczenie.
No, w sensie tym, że szukaliśmy ostatnio transformatora i go nie znaleźliśmy, a on jest z drugiej strony.
A, tak. Znalazłem go. Ja tam byłem i znalazłem go.
Mhm. Dobra.
Ale to później.
Okej. No to jesteśmy w terenie, żeby nie było, tak? Jesteśmy w lesie, w pięknych okolicznościach przyrody, w których znajduje się...
O tu, o tu, tu, tu.
O tu. Pamiętacie, jak szukaliśmy tego transformatora, gdzie tam kopaliśmy parę rzeczy i w takim miejscu, poczekaj, to może inaczej. Gdzie jest obiekt? Gdzie jest bunkier? Gdzie jest pancerwerk? Gdzie jest biwerk? Tam.
A.
Tam, daleko?
Ja wiem, z dwieście metrów.
Bo transformator ma to do siebie, że zasila obiekt. Ja się uparłem w pewnym momencie, powiedziałem sobie, Przemek, ale czemu on zasila obiekt, jeżeli wystawia się na pierwszy ogień tak naprawdę? Bo jeżeli idą chłopaki i atakują ten bunkier, to pierwszą rzecz, którą robią, rozwalają go.
No tak, ale oni będą, oni będą szli z drugiej strony.
No właśnie. No dobrze, ale jeżeli wiem o tym, że w okolicy dwustu metrów od bunkru znajduje się elektrownia, która go zasila,
Skąd ty to wiesz?
powiedzmy wiem, bo mój wywiad, poczekaj, poczekaj, bo do, ja dążę do czego innego, to nie ma znaczenia, skąd ja to wiem. Jeżeli wiem, to pierwszą rzecz, którą robię, odcinam bunkier od energii, żeby...
Nie odetniesz.
Ale poczekaj, bo ty zaraz spalisz wszystko.
Nie umawialiśmy się na to.
Odcinam bunkier od energii, tak? Czyli jedną bombkę albo dwie bombki wysyłam w takie miejsce.
<laughs> Czekaj, ty to całe umiesz się rozbawić. Jakie bombki? Jak ty chcesz to zniszczyć?
Normalnie, pociskiem.
Takich obiektów się tak nie, nie niszczy.
A jak się niszczy?
Wysyła się grupę, która to po prostu idzie i robi.
Grupę, która będzie szła przy bunkrze, który ostrzela ich.
Tak! No jak chcesz zniszczyć taki obiekt? No ty, chłopie, ty bombardowałeś kiedyś coś?
Nie.
No właśnie.
Ale poczekaj, to nie można czołgu ustawić albo na przykład moździerza i tam świetnie trafiają.
Dobra, do tego, żeby to zrobić, potrzebujesz obserwatora w terenie, który i tak ci powie. Blisko, daleko, prawo, lewo.
Przemek, bo ty w tym momencie rozbijasz <clears throat> na atomy.
Nie, bo ja wiem, jak to działa.
Poczekaj, ja nie do tego dążę, nieważne trafić, nie trafić. Chodzi mi o to, że teoretycznie dochodzimy do wniosku, że trzeba go rozwalić.
Mhm.
Rozwalamy go i jesteśmy szczęśliwi, bo w bunkrze nie ma e, prądu.
Jest.
I właśnie, i właśnie do tego dążyłem.
Ale ty dookoła chodzisz.
Rozwalili, rozwalili elektrownię, A w bunkrze świeci dalej, bo to jest najważniejsza sprawa. Ten bunkier służy do czego? No, przepraszam, ten elektrownia, schron, to...
Schron. No, no chodzi o to, żeby do, dać zasilanie do, między innymi do obiektów, ale trzeba...
Ale w momencie, kiedy jest pokój.
Też, tak.
No, o to mi właśnie chodzi.
Właśnie chciałem powiedzieć, bo obiekty korzystały z tej samej sieci, która normalnie w czasie pokoju zasilały domy mieszkalne.
O, i o to mi właśnie chodziło, panie Przemku.
Jejku, to nie mogło się jakoś prościej?
Ale poczekaj, bo zawsze trzeba historię dopowiedzieć.
Wiem, wiem, wiem.
No. I w związku z tym były to obiekty, e, które nie miały za zadanie zasilania, to znaczy można też było to zrobić w czasie, kiedy e, działy się działania, ale to nie było docelowe zasilanie bunkrów, bo to najważniejsze, ono było w bunkrze, prawda?
Nie.
A gdzie?
Zaś to, z, agregaty były zapasowym źródłem zasilania.
No ale właśnie o tym mówię, że jak się, jak się już te skończyły, to
Zapasowym. Tak, a z zasadniczym sposobem były, była sieć, nazwijmy to państwowa, tak? Czy ta normalna sieć energetyczna pokojowa.
Deutsche Energetyka.
Hmm, jak będzie.
<laughs>
Kurde, tego nie sprawdzałem, zaskoczyłeś mnie.
Ja też nie. I tak wyszło. No dobrze. Wstęp mamy, w takim razie możemy co nieco więcej. Rzeczywiście jest obudowany i to dosyć solidnie.
Jak większość. Żeby nie prawie wszystkie.
Ale dlaczego mówię o tym obudowaniu? Bo ostatnio była mowa na temat obiektów koło tych, które sprawdzaliśmy z kopalnią.
Mhm, mhm.
I, i tam było, że przyjrzyjcie się dokładnie, że te obiekty jednak mimo wszystko są e, pancerne. No bo on jest pancerny, on jest solidny. To nie jest taki cegłowy zwykły, nie?
No, no, ale ściankę masz grubość około tak czterdzieści centymetrów na oko. To daje nam jakąś...
Czołg rozwali?
No rozwali. Ale on jest też obsypany ziemią.
No właśnie.
To tak też tak nie, nie do końca, wiesz, działa, wiesz, że czołg rozwali. To trzeba wiedzieć, to trzeba wstrzelić się. To jak on jest jeszcze obsypany ziemią, no to dodatkowo zabezpiecza go ta, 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 ta warstwa tej, tej ziemi.
Dobra, mamy wejście. Wejście nie było jakoś mega specjalnie zabezpieczone. Drzwi solidne, natomiast nie jakieś takie grube, nie? Takie, że po prostu.
Ja powiem Ci, że mnie ciekawe, ogólnie to właściwie to przez te nasze wycieczki teraz zacząłem trochę rozglądać się za tymi trafostacjami i tak powiem Ci, ja się w ogóle zastanawiam, jak to funkcjonowało, bo tu patrz, to już też zwróciłem uwagę, tutaj były, były jakieś drzwi, są zawiasy, tak? Czyli tu były jakieś, jakieś elementy tej instalacji, tutaj te zresztą tak samo też są zawiasy i tu też.
Ale czemu myślisz, że to były drzwi?
No, myślę, że to były takie zabezpieczenie, żeby ktoś, jak to zazwyczaj się zabezpiecza, żeby ktoś tam nie wszedł.
A nie myślisz, że to była taka rama z siatką?
Tak, tak, drzwi, rama z siatką, no oczywiście.
Bo już myślałem, że o, o, o drzwiach dużych mówisz.
Nie, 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 nie.
Bo drzwi prawdopodobnie były tutaj.
No i chyba tamte.
Ościeżnica i tutaj jedne drzwiczki, drugie drzwiczki zamykające. No i tu rzeczywiście, patrząc na to, o czym mówisz, wygląda na to, że e, jakaś siatka tutaj była.
Taka zabezpieczająca wejście.
Jakby ktoś miał zdjęcie tego, to byłoby miło, jakby gdzieś tam się podzielił takim zdjęciem.
O.
Byłoby fajnie.
Dobra, Przemek, są cztery wnęki z takimi szynami. Te szyny tak dziwnie wyglądają, bo tu nie ma szyn, tu są szyny.
Tu nie ma szyny.
Jedne.
No dlatego ci powiem, że ja się zastanawiam, chociaż wiesz, powiem ci, że elektryka nie jest moją mocną stroną.
Mhm.
O betonie to może i więcej, ale elektryka? Chociaż fajne, kiedyś do tematu betonu jeszcze myślę, że wrócimy.
Zobacz, ale ciekawe kable tutaj, bo, bo patrzę na ułożenie uchwytów. Uchwyty są w ten sposób. I w drugą stronę schodzą.
Ale wiesz co, to mało, mało tych kabli jest.
Co?
Chociaż tu jeszcze w dół coś szło jakby.
Myślisz?
Nie wiem, tu jakaś dziura.
Ale jak mało kabli? No zobacz, tutaj jest możliwość przykręcenia czegoś.
Okej, dobra.
No tu, tu pewnie były takie jakieś elektryczne duże. Zobacz, to prawdopodobnie też jest do kabli, tak?
No właśnie.
Zejście z góry.
No i właśnie jakaś tu dziura jest jeszcze, nie wiem.
I myślisz, że pod ziemią... No tak, no przecież...
Łopatki nie wziąłem, nie wziąłem łopatki.
Ale nie będą one szły tutaj naziemnie, nadziemnie.
Mhm.
Rzeczywiście trzeba je pochować. I co? I myślisz, że... Bo ja tak od dłuższej chwili nie ukrywam, że oglądam te, te tutaj takie drewniane.
Też się nad tym zastanawiałem.
Czyżby sufit był obniżony? To bez sensu.
Nie.
No to czemu akurat w tym miejscu? Dobudowywany nie mógł być.
Nie wiem. Nie wiem i też się nad tym zastanawiałem. Jest to takie rzeczy, to się robi, jak chce się coś przybić, nie? To tak dość naturalnie bym powiedział.
Tak, tak, no, no. I to w bunkrach wielokrotnie właśnie, gdzie była dziura, był wkładany, o, o właśnie tego szukam. I tu to samo, to było jako kołki stosowane.
Mhm. I to ułatwia montaż. I to było coś lżejszego. To widać, że to było coś tam używane lżejszego.
Przemek, ale poczekaj, bo patrzę na to. Zobacz, cała ściana jest pomalowana, a tylko ten pasek nie jest pomalowany.
Nie, no bo odeszło, odeszło. No zobacz, co tutaj było pomalowane.
Dobrze, drewno, okej, w porządku. To jest argument. Na środku też jakieś przewody musiały być.
Światełko, tak sądzę. Strzelam, że światło.
Ale światło z dwóch stron, podejście pod nie?
Nie, no włącznik być może gdzieś tutaj był. Tomek.
No nie, myślę o pragmatyczności Niemców, którzy robili wszystko, żeby jak najmniej materiału schodziło. Czy nie?
Wiesz co, to powiem ci, że z tym to różnie u nich było.
Kiedyś tak było.
No ale tak, generalnie masz rację. Nie widziałem takiej trafo, czy takiego miejsca, jak ono było wyposażone, bo mówię, to, to tak się przyjmuje, że to są stacje transformatorowe i raczej były, ale ja tego nie widziałem.
Mhm.
Nawet na zdjęciach.
No bo nie są to jakieś ciężkie budynki, ale...
Nawet na zdjęciach, powiem ci. Nawet na zdjęciach jest, nie mogę tego skojarzyć.
No zobacz, ewidentnie są solidnie robione. Może żelbet to nie jest, ale beton na pewno.
Ja myślę, że to jest żelbet.
Myślisz?
No raczej tak.
Raczej tak.
No dobra, zobaczmy w takim razie. Opa, na górę. Jest usypany. Przy samym wejściu jest rów, a on jest jak gdyby obsypany z każdej strony poniżej ziemi. To jest twoja teoria, która się zgadza. Czyli jest dodatkowo zabezpieczony.
No i ukryty.
Jeżeli, jeżeli by go ostrzelali w razie W, to większe prawdopodobieństwo, że gdzieś o ziemię uderzy. I zobacz.
O, okop. To znaczy się transzeja, tak.
Transzeje. O.
Ty, no bo właśnie, bo zaraz znowu będzie, że ta, to jest transzeja, tak, tak, bo okop to jest tylko ta część tam wysunięta.
Co? No okej, czasami stosujemy też nomenklaturę taką bardziej dla nas dostępną.
Oj, czasami nam się wyrwie, jak to się mówi.
No pewnie. Nie zmienia to faktu, że okopy są. <laughs> Transzeje są. Ale poczekaj, poczekaj, zaraz transzeje. I teraz tak, mamy obrys budynku, tak? Dotąd. I myślisz, że tu?
No jeszcze kawałek dalej.
Tu nawet ktoś już kopał, grzebał.
No, myślę, że on się gdzieś tutaj się gdzieś kończy, tu gdzieś.
A tu jest miękko.
Nie wpadnij tam.
Myślisz? No bo jest miękko.
Nie, nie, nie.
No i tak by wyszło, że on mniej więcej gdzieś tu się skończy. No to mamy trafo. I najciekawsze jest to, że ja bym sobie wyobrażał, że tutaj będą wystawały słupy.
A czemu słupy?
No, nie, no przy trafo, tak? Wychodząc z założenia, że jak gdzieś mamy elektrownię, to fajnie by było, żeby od niej te przewody odchodziły. Ale tu jest to strategia, że lepiej byłoby puścić to jednak e, pod ziemią.
Mhm.
Bezpieczeństwo jest. Coś pokazałeś, a ja nie...
Tak.
nie z...
Nic nie pokazałem, naprawdę. <laughs> Mistrza drugiego planu zrobiłem.
Zaczynam się obawiać znowu. Dobra, czyli tak, mamy obiekt. Obiekt fajny, mimo tego, że pusty, że nie ma w nim zbyt wiele, natomiast on nam dosyć dużo rozjaśnia. Z tych wszystkich rzeczy i programów musicie się cofnąć, jeżeli nie oglądaliście.
Bo do takich trafostacji elektryk przyjeżdżał czołgiem. To ty powiedziałeś.
No tak, <laughs> ale to, to dawno temu było.
Cofnijcie się, to zobaczycie.
No mógł czołgiem podjechać, no elektryk to żołnierz.
I miał na to oko, bo jeszcze na czołgu przy trafo.
Dobra, ale
A czy ale wie, bo to trzeba powiedzieć, dlaczego takie, że do takich obiektów podchodzimy, bo to też, żeby nie zosta- jakby nie zostawić, a po co, z pytaniem, a po co oni tam chodzą? Żeby pokazać, że Międzyrzecki Rejon Umocniony, że fortyfikacje to nie są tylko te bunkry, które oczywiście, że one największą robią robotę i są najfajniejszą, najfajniejszą częścią, natomiast to oprócz tego jest całkiem sporo innych budowli, które były takie zabezpieczające, wspierające, zasilające w prąd. Tu gdzieś będzie jeszcze, o, podje- myślę, że jeszcze jest szansa na, znajdziemy taką, taką, ja na to mówię, budki łącznościowe, ale to tak nie do końca.
poczekaj, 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 przerwę twój wywód, który bardzo mi się zresztą podoba. Zobacz, jaka tu jest ciekawa zależność. Tam jest pod koniec zygzak, tak?
Powinno być, co jakiś czas zygzak powinien być.
A tu nie ma zygzaka. I tu idzie prosto. Nie wiem jak daleko, ale przynajmniej do tamtego drzewa idzie prosto.
Może dlatego, że jest górka i ciężko byłoby zygzakować.
Mhm.
E, no.
Chociaż powiem ci, że to raczej ja bym powiedział, że to nawet nie jest typowy, wiesz co, bojowy, bo my jesteśmy na zapolu obiektu, to jest tak jakby dojście do, w stronę do obiektu, bo w tamtą stronę jest obiekt i z tamtej strony spodziewamy się przeciwnika.
Mhm, mhm. Mhm.
Być może to był po prostu coś a la rów łączący, żeby zapewnić jednak to skryte przemieszczanie się. Nie wiem, no bo tutaj to już tak zaczyna.
Czyli nie było w planie, że to będzie ostrzelane.
No możemy, yy, choć żeby zaraz ktoś nam znowu nie, nie tutaj nie, nie napisał, że, że każdy założenia musi, takie miejsce musi, mm, musi mieć człowiek pod, brać pod uwagę, że, że może być ostrzelany.
To chodź podejdziemy jeszcze kawałek. Przemek, a może to był okop dla elektryka? Jakby się coś zepsuło w razie czego, żeby mu...
Żeby musiał, mógł szybko przybiec.
No, i żeby mu...
Bo pewnie mieszkał w najbliższej miejscowości.
I żeby mu nic do głowy nie strzeliło po drodze. Oczywiście pół żartem, pół serio.
Ty, ale faktycznie.
No bo wiesz, w nocy na przykład albo coś. Tak szukam drugiej strony tego. No bo e, wspomniałeś właśnie o tym, że tych obiektów jest mnóstwo, że to M R U to nie tylko bunkry i zabezpieczenia i temu podobne. E, w, po, po naszym programie o Kęszycy Leśnej posypało się sporo propozycji różnego rodzaju i cieszy mnie najbardziej, że były chyba dwa obiekty wyznaczone. Ktoś powiedział, znaczy napisał o dwóch obiektach, natomiast cała reszta to jest właśnie ta infrastruktura, która, która zaczęła nas gdzieś tam interesować. Ja myślę, że...
No i patrz, tu się kończy. Tu się kończy, no tu, tu już nie ma, tam już nie ma.
Gdzie?
Tu się ten, to się kończyło tutaj.
To mówię ci, że to dla elektryka jest.
Okej, dla elektryka.
Dopuścili. No ale co, ty, faktycznie.
No.
No nie ma wejścia. A tam też coś jest. Tutaj też coś jest.
No ale nie doszukiwałbym się, że to wiesz, jakieś oko.
Ale zobacz, okej, tutaj jak gdyby nasyp był z tej strony tak. Dodatkowo. Jest wypłaszczenie i dosyp taki, widzisz?
Widzę, widzę, widzę.
Kolejka tu na pewno nie jeździła, bo to nie jest...
Wiesz co, czasami ja po prostu nie mam pomysłów na twoje teorie.
No, od tego jestem, żeby ci utrudniać tą robotę. W końcu. No.
Wiesz, gdybym miał zaryzykować, gdybym miał zaryzykować, to ja bym powiedział, że to jakieś stanowisko było czegoś.
No, ryzykuj.
Coś stało, bo taki teren, teraz to już tak chyba do końca nie widać, ale dość taki wypłaszczony.
Peloty?
Art, albo jakaś artyleria.
Na górce arty- artyleria? Na takiej góreczce?
No, za, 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 za obiektem, no nie wiem, wiesz, tu, tu możemy sobie poteoretyzować, to jest ta część, którą lubimy najbardziej, czyli opowieści dziwnej treści.
Legendy i gusła! <laughs> Ale nie, no, no dobra, okej. No niby peloty też tak niekoniecznie.
No ale właśnie stanowiska przeciwlotnicze na górkach były ustawiane.
No tak, tylko ja myślę o czym innym. Okej, pelotów nie zwiniesz bardzo szybko.
O, to zależy jakie.
Tak?
No jak?
No a to właśnie nie ma tu, zobacz.
Na sygnał roleta to będzie, rozkładasz sprzęt tygodnie.
I którędy uciekasz?
A na, syg a na sygnał roleta trzy minuty tam dołem.
Tu nie uciekniesz. A to jest jeden wyjazd tylko.
Dobra, to byśmy się... Po... Dobra, no to jeden, no wystarczy. I ile tutaj byś tego miał? Dwie, dwie, dwa działa, działa?
Myślisz, że wystarczyłoby? No dobra, jakby były dwa, no to spoko mogły być dwa, ale jakby było więcej, to by się mogli pokorkować przy zjeździe.
Tu tam jest jakaś woda. No ale więcej niż dwa tutaj by się nie zmieściły. No i patrz.
No właśnie, bo zobacz, naturalną przeszkodę masz z tamtej strony, tak?
Ty, i patrz.
Jest woda.
Easy. Chodź, chodź.
Jest.
Patrz. I tu to, to już trochę się z, z, zdeformowało.
I tu i tu.
I patrz. Tu, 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 tu i do drogi. Nie wygląda ci, że tutaj jakby można byłoby przejechać?
No tak.
Tu i tu do drogi.
No, a ten nasyp idzie tu. Huh.
Nie ma, już prawie nie masz nasypu. No nie wiem, jak to wyglądało, tak?
No ale poczekaj, a tutaj nie jest przypadkiem kolejny odcinek naszego, e, naszej transzei?
No coś jest wygrzebane.
Zobacz, jest Przemek.
Coś jest wygrzebane.
Cyk, cyk, cyk.
No tak czy inaczej, powiem ci, że nie zamykałbym się.
Ale kopanie przy wodzie?
Może tej wody wtedy nie było?
No ale to wygląda na kanał.
Ty, trzeba byłoby mapę zobaczyć. To nie jest kanał. Nie, kanału tutaj nie ma.
Jak nie kanał? Myślisz, że nie?
Są, kurczę, dobra, trzeba byłoby mapę sprawdzić. Ja mam gdzieś jeszcze te rozblaty w wersji elektronicznej, to wtedy można wrócić do tematu. No zobacz, tutaj też jest ładnie wypłaszczone.
Widzisz? No jest, jest.
Tu też.
Jest.
I pa o, i patrz.
Huh?
I tutaj też. I masz wjazd na płaszczatkę u góry.
No jest. I tu też jakby, zobacz, zobacz.
Także nie zamykałbym się.
I też jakby pozostałości.
Ale wiesz, dobra, to jest jeszcze coś takiego się robi, że jak są jakieś stanowiska, to w pobliżu robi się ukrycia.
Mhm. No jest to rozsądne.
Wszystko, wszystko pasuje.
Żołnierz odpoczywać też musi.
Dobra teoria. Dobra teoria.
Tylko niedaleko bunkra. Bo tak wychodzi.
No.
Peloty koło... No dobra, okej, no dobra, dobra. Jestem w stanie w to uwierzyć, jest to rozsądne.
Przekonałem cię, nie?
Tak. Poza tym do prądu też niedaleczko w razie W, jeżeli potrzeba by było.
No to camping mieli, camping!
A może poczekaj! Ale poczekaj, a może tu było stanowisko łączności?
Patrz, tu, tu byłby ten idealny wjazd. No, też się da.
Stanowisko łączności, radary, anteny,
No to wtedy jeszcze radarów to tak nie mieli. A łączność, a łączność zapewniały E, wozy dowodzenia.
te samolotowe takie.
Oni tam chyba mieli na...
No to... No ale Przemek, a jak to w terenie wygląda, w sensie w ustawieniu obiektów?
Czekaj, na Pumie?
Może stanowisko dowodzenia jakieś takie niewielkie?
Trudno powiedzieć. Ale dobrze, to dobrze nam teorię się udało tutaj wykuć.
No. Ja ci powiem, że ja jestem potrzebny tu. <laughs> Ja zawsze coś, coś podsunę jako laik, a ty jesteś od tego, żeby później gdybać i wyprostowywać moje teorie.
I, kombi- i kombinować, tak?
<laughs> Aby moje te...
No, kombinuj, kombinuj.
Ale ja się najbardziej cieszę, że dzisiaj pochodziliśmy, pokombinowaliśmy. Zresztą okazuje się, że lubicie to. I często ja to znowu uwielbiam, jak pojawiają się różne teorie, czasami spiskowe, ale fajnie, e, pod filmami, gdzie próbujecie nam coś wspomóc, próbujecie nas wspomóc w czymś, informując, że tu mogło być to albo mogło być tamto. Fajnie. No i dzisiaj, e, kurczę, zaskoczyłeś mnie tym budynkiem. On może nie jest fantastyczny, ale jednak jest infrastruktura. To nie jest tak, że stanął sobie bunkier w polu i połączyli go z systemem i zaczęli strzelać.
<laughs> Bo trzeba mieć na uwadze, że w wojsku, to tak jak w wielu instytucjach, to nie jest tak, że jest najważniejszy to jest bunkier. Bunkier bez załogi nic nie zrobi.
Nie działa.
Bunkier z załogą, ale bez amunicji nie działa.
Nie działa.
Bez zaopatrzenia nie działa. Bez wiedzy, skąd przeciwnik może podejść, to też się słabo działa. To jest cała, to jest cała, cała skomplikowana e, sieć zależności, tak?
Dlatego...
Pomiędzy żołnierzem, elementem zaopatrzenia, innymi pododdziałami zaopatrzenia, rozpoznania i nie tylko.
Poczekaj, mówisz? Tam bunkier.
Mhm.
Okej. Mamy drogę, która mogła być też w jakiś sposób dozorowana.
Droga na, dro, na tej drodze jest jeszcze zapora drogowa.
No, czyli to... <laughs>
Niedaleko stąd, a jakieś dwieście metrów.
No, widziała pani? No to jest możliwe. A to jest też ciekawe, zobaczcie. Jest usypana górka.
Ty, powiem ci, a ten zjazd równie dobrze mógł być w tą stronę, drugi, bo chciałeś mieć dwa, masz drugi.
Tak. Tak. Bo ktoś mi kiedyś powiedział a propos M R U, e, przepraszam, a propos Riese, że to nie mogło istnieć tak, że jedna dziura i chowali się w środku, bo wtedy wystarczyło podejść pod tą dziurę, no i było pozamiatane już. Także dziur musiało być więcej.
No jest to jakiś, nie znam nie znam tematu, ale, ale jest to logiczne.
Strategiczne. W końcu uczymy się od nich, od nich, od tych, którzy to komponowali. I zobaczcie, jeszcze raz jakby kończąc, kończąc temat. Droga niżej, jest usypisko z wyrównaniem terenu, jest taka równinka zrobiona, płaszczac, jak to mawiali Rosjanie. I tu można było poustawiać Coś. No właśnie mówiliśmy, co mogli. Obok jest wejście do e, obiektu, w tym wypadku do małej elektrowni. Ale skąd ten prąd szedł?
Z elektrowni wodnej Bledzew.
Czyli dochodził jakiś przewód elektryczny wysokiego napięcia, naziemny czy podziemny?
A niedaleko ona jest od nas.
No,
Byliśmy tam. Pokazywałem ci tabliczki, czy nie?
tak, tak, tak.
No, to stamtąd.
Znam obiekt, bo byłem tam nawet w środku.
Ja też.
Chwaliliśmy się zresztą, że widzieliśmy.
Też.
No, ale poczekaj, i to szło naziemnie? Gdzieś w powietrzu?
Częściowo na pewno tak.
Pod jeziorem?
No nie sądzę. No nie, co ty, takich bajek to my nie opowiadamy.
To dwa jeziora po drodze by były, Chycina i...
No ale to pomiędzy jeziorami to się puszcza. Zresztą od elektrowni tutaj to można lądowo to spokojnie. Bez, bez podwody.
Czyli prąd dochodził, wysokie, wysokie napięcie, bo tak to się nazywa, gdzieś dochodziło tutaj. Tak strzelam, bo ono mogło tu.
Nie, no ale okej, bo to nie, nie, jakby, żebyśmy nie spłycili, nie, nie, żebyśmy nie spłycili, że to tylko do tego bunkra było.
No żeby zasilić. No.
Tam dalej jest no, kolejna wiocha, do której ten prąd szedł.
I tam jest Chycina.
I tam jest Chycina.
Tam jest Chycina. Tam. I też mógł ten prąd, albo może z Chyciny szedł. Bo w końcu za linią był.
Dobra, no, bo z, znam gościa, co z gwoździa robił opowieść. My to dzisiaj też to robimy. Dajmy spokój temu prądowi, znajdziemy jakąś mapę, to taka.
Wystarczy z tym prądem w takim razie, masz rację, bo za dużo dzisiaj gadamy. Ja i tak bardzo lubię takie odcinki. Czyli tak, mamy transfo, trafostację załatwioną. Pozdrawiamy Perkunów, którzy zresztą e, powiedzieli nam, w którym miejscu znajduje się e, ta trafo, której szukaliśmy.
Mhm.
I chłopaki w ogóle fajną rzecz znaleźli, ale o tym też później przy okazji. E, no i co? I w takim razie spotykamy się za tydzień w ciągu dalszym. Bądźcie z nami, bo to bardzo ważne, abyście zobaczyli, do czego służyło ta, służyła ta stacja energetyczna i, i co się działo z tym prądem.
No co się działo?
No zużywali go, no co się działo.
Okej, dobra, logiczne.
No, żarówkę zapalili, <laughs> czy coś, może drzwi elektryczne z zamkiem. <laughs> Dobra, za daleko. Trzymajcie się, do zobaczenia za tydzień. Pa, pa.
Cześć.